W Gwiezdnej Akademii tej dzień za dniem wciąż uczą się. To ich czas odliczania start. W pełnej gotowości ruszają tak. Kosmoloty niesie słoneczny wiatr. Kosmoloty, niezwykłej zabawy świat. Poza ziemską poznaj przestrzeń, zobacz gwiezdny blask. Przeżyj z nimi ich przygody. Kosmoloty.
Hej, jeszcze ja!
Szczerze mówiąc.
Szczerze mówiąc.
Jaką piękną mamy dzisiaj noc.
Tak, nawet jezioro błyszczy.
To kosmoptaki! Och, uwielbiam kosmoptaki! To najlepszy zespół w Układzie Słonecznym.
Ech, jaka szkoda, że nie mamy biletów na ich wieczorny koncert.
Patrzcie, tańczę z księżycem! Wow, wygląda na większy niż zwykle.
Co się zaczyna? Patrzcie na to, my.
Czy on urósł?
Księżyc nie rośnie, tylko wydaje się większy, bo akurat dzisiaj znajduje się najbliżej Ziemi.
Łapka w górę, subskrypcja młoda. Ci.
Hej! Co to za plama? Nie, to smuga. O, tam, za księżycem.
Też ją widzę. Co to jest?
A może to mój kuzyn Kaczor? Ciągle gada, że chce mnie odwiedzić. To taki głupkowaty kosmolot. A może to?
Jastrząb!
Jastrząb!
Sorki.
Jeśli chcemy przekonać się, co to jest, musimy się lepiej przyjrzeć. Okej, spójrzmy na ten nasz tajemniczy obiekt latający. Widzę go! Wow, ale zasuwa!
Ale co zasuwa?
Oby tylko nie mój postrzelony kuzyn Kaczor. Lata dość szybko, ale koślawo ląduje.
To asteroida! Pewnie dopiero co wleciała do naszego układu. Nie jest zbyt duża, tak myślę.
To nie widzisz, czy jest duża? Daj mi spojrzeć. Naprawdę nieźle zasuwa. Masz rację, wydaje się mała. A może jest duża? Sam nie wiem. Dlaczego nie wiem?
Zupełnie jakby asteroida chciała nas oszukać.
Pora przyjrzeć się jej z bliska.
Nie tak szybko! Zanim zaczniemy gonić pędzącą asteroidę, dajmy znać panu dyrektorowi.
To prawda. Najpierw powinniśmy z nim porozmawiać. Pójdę po niego.
Więc miałem nadzieję, że to nie jest mój kuzyn Kaczor.
Twój kuzyn Kaczor?
Ale to jednak wcale nie jest mój kuzyn Kaczor, tylko jakaś zupełnie nowa asteroida. Ale ona próbowała nas oszukać i...
Dobrze, kadeci, o co tu chodzi?
O nową asteroidę w naszym układzie. Czasem wydaje się duża, a innym razem mała. Nie wiemy, jak duża jest naprawdę.
Powinniśmy do niej polecieć.
Jak mawiał mądry kosmolot, entuzjazm jest jak wyśmienite paliwo. Wspaniałe, gdy pite z kubka, lecz rozlane powoduje niezły bałagan. Może ja na to spojrzę. Ach tak, trudno nam ocenić rozmiar asteroidy przez jej odległość od Ziemi. Żeby dobrze ją zmierzyć, wyznaczymy drużynę, która tam poleci i ją zbada.
A nie mówiłem?
Do tej misji potrzebujemy dwóch kadetów. Jednego o zdolnościach matematycznych, żeby wyliczył, gdzie złapać asteroidę, i drugiego bardzo szybkiego, żeby ją złapał.
Tak, jaskółka. Tak, oseł.
Kadeci Kruk oraz Kos polecą na misję, a Jaskółka będzie ich nadzorować.
Co?
Wystarczy, Kruku, to nie jest konkurs. To jest poważna misja. Teraz idźcie się przygotować.
Tak jest!
Orle, czasem trzeba dać innym szansę na zabłyśnięcie.
Ale cała ta misja to był mój pomysł.
Dopalacze! Gotowe! Skrzydła? Są! Osłona oczu?
Jest!
Odpalamy!
No, ja to się cieszę, że nie musiałem lecieć na misję, bo ominąłby mnie koncert kosmoptaków.
Ale ty nie masz... No, ja też tam idę. I nawet mamy dodatkowy bilet do oddania. Kto chce?
I gdzie ta asteroida?
Powinna przylecieć dokładnie teraz!
Ale ja muszę mieć 3 bilety. Jakiekolwiek. W ostatnim rzędzie. Albo na chmurze, gdziekolwiek.
Przykro mi, bilety są wyprzedane.
A może tylko 2 bilety? Jeden dla tego kolegi i drugi dla innego kadeta.
Nie ma już biletów.
Orzeł?
A jeden bilecik?
Orzeł?
Zrobię twoją pracę domową.
<laughs> Nie miałem żadnej od 25 lat. Sayonara!
Hej, chłopaki!
Hej, Gawron!
O, wow. Nie ma żadnych biletów, prawda? Sami też nie macie. Czemu mówiliście, że są?
Cóż...
Tak.
Aha.
Kłamczuchy!
Oszuści!
Są niemożliwi.
Cwaniaki! O, po co opowiadałem tę zmyśloną historię o koncercie kosmoptaków? I czemu ty to pogorszyłeś, mówiąc o dodatkowym bilecie?
Bo jesteśmy przyjaciółmi. Musimy trzymać się razem.
O, zawsze mogę na ciebie liczyć.
Tak, zawsze możesz liczyć, że pogorszę sprawę. Skłamaliśmy i nikt nas nie lubi.
Fakt. Musimy to zmienić. Od teraz będziemy mówić tylko prawdę.
Tak.
Od teraz będziemy sobie mówić samą prawdę o wszystkim. Nieważne jak trudną.
Okej, więc czasami bywasz naprawdę zarozumiały.
Co? Cóż, skoro mówimy prawdę, to ty bywasz naprawdę głupi.
Że co?
Barania głowa! Po co im mówiłeś, że mamy dodatkowy bilet?
Samolub!
Ogromna barania głowa!
Ogromny samolub!
Jak sobie radzicie, chłopaki?
Robimy pomiary!
I ciągle zbieramy dane!
Nigdy nie wygrasz wyścigu, bo jesteś za wielki.
A ty nigdy nie będziesz tak silny jak ja, bo jesteś za mały!
Ha?
Robimy to samo od kilku godzin. Nudy!
Jeszcze momencik, Kruku. Mógłbyś?
Czas trochę zaszaleć.
Przejadę się na niej jak na desce!
Czekaj! Wciąż musimy...
Ślimak!
Słabiak!
Barani łeb!
Samolub!
Co się z wami dzieje, chłopaki?
Mój kolega nie akceptuje prawdy.
Ale o czym ty mówisz?
Nikt nas nie lubi, bo skłamaliśmy, więc teraz mówimy prawdę.
Tak, ale przyjaciele się nie wyzywają.
Dzięki, pani Mondralo. Zawsze musi wszystkich poprawiać.
To, że jesteś taka mądra, nie znaczy, że jesteś naprawdę mądra.
Dobra, ale...
No, żebyś wiedziała, nie jesteś taka mądra, jak ci się wydaje.
Wiesz co, to ja mam rację.
A ty się nie wymądrzaj, barania głowa.
Moje koło! Utknąłem!
Ja nie!
Uspokójcie się!
To prawda, to całkowita prawda!
Chłopaki, przestańcie natychmiast!
Właśnie, że tak!
Czy wy oszaleliście? Jesteśmy przyjaciółmi, pamiętacie?
Tak, przepraszam.
Też przepraszam.
Wybacz.
Przyjaźnimy się.
Przyjaźnimy się.
Tak.
Przestańcie natychmiast.
Znów?
Co to? Ratunku! To oni! Kruk ma kłopoty.
Leć szybko, mój kadecie.
Tak jest, dyrektorze. Siu, siu, siu! Trzymaj się, Kruku. Pomogę ci.
Naprawdę utknąłeś.
No co ty nie powiesz?
Więc Jastrząb miał rację. Nigdy nie będę tak silny jak on. Musi nam pomóc. Dowództwo, zgłoście się!
Tutaj dowództwo. Orle?
Koło kruka utknęło w szczelinie. Jestem za słaby, żeby go wyciągnąć. Potrzebujemy tu jastrzębia.
Dasz radę, Jastrzębiu! Dasz radę!
Już lecę, Orle! Już tam lecę!
O tak! Wiedziałem, że dasz radę!
Dla przyjaciół wszystko! Kruku, dobrze się czujesz?
Jest okej, zupełnie. Widzisz?
Wcale nie! Jesteś ranny! Ja ci pomogę! Już niedaleko!
<laughs>
Hej, a to kto?
Jak tam leci, Jastrząb?
Kuzyn Kaczor?
Tak, tak. Byłem właśnie w okolicy, bo jest koncert kosmoptaków. Hej, a gdzie ty byłeś? Wszędzie cię szukałem. Mam kilka biletów.
Eee!
Ej, a wiedziałeś, że masz rakietę na plecach?
Kaczor, uważaj, jak lecisz! Nigdy nie umiałeś dobrze lądować.
Cóż, teraz wiemy, jak to jest z mówieniem prawdy.
No, dobrze jest być szczerym, dopóki nie krzywdzi się innych, bo wtedy nie jest dobrze.
Przepraszam was za wszystko.
Ja też.
I ja też.
Jak mawiał mądry kosmolot, trzech rzeczy nie da się ukryć. Słońca, księżyca i prawdy. Lecz zły rodzaj prawdy może zaboleć.
<laughs> Zupełnie jak twarde lądowanie.
Wersja polska na zlecenie TVP ABC Studio Sonica. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi Ewa Piwowarska. Teksty piosenek Sebastian Machalski. Dźwięk, montaż oraz kierownictwo muzyczne Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Józef Pawłowski, Mateusz Lewandowski, Piotr Wajtlik, Beata Wyrąbkiewicz, Miłogost Reczek, Michał Konarski i inni. Piosenkę czołówkową śpiewali Jakub Szyperski i Katarzyna Owczarz.